O mój Boże, co się stało? Ile to miesięcy mnie tu nie było? Ile to miesięcy nie odpalałem O B S-a?
We have optimized the path to victory.
I jak do... źle mi z tym było. Tak mi źle z tym było na świecie. Nawet nie wiecie, jak tęskniłem za moimi pięcioma fanami. E, tak, ale e, dzisiaj mamy znowu niesamowity gameplay z Smite. O mój Boże, wiem, niesamowita sprawa, nie? E, ale tak, dzisiaj na życzenie znowu Mendeza. Wiem, ja, ja wszystko robię na jego życzenie, tylko why not. E, e, bierzemy Hel. Tak, bo kupił ją sobie chyba kiedyś przez przypadek. Albo ktoś mu ją kupił przez przypadek, nie no, z intencją jakąś słabą. No i yy, tak to już zostało, że... I nie umiem o tym grać. N- nie wiem dlaczego, jak dla mnie jest to bardzo proste. Po prostu klikasz wszystkie przyciski naraz. Yy, jak w Mortal Kombat na przykład, to po prostu napierdalasz wszystko, co masz na klawiaturze i będzie git, tak szczerze. Yy, I, i to jak najbardziej wystarczy, żeby cokolwiek osiągnąć. O, w dupę. O, w dupę.
Engage destructive core.
Yy, dobra, no to może ja, ja standardowo zacznę omawiać to gówno. Że jakoś nie przepadam bardzo za nią. W sensie nie jest jakąś mega trudną postacią, to na pewno. Ale taką jednak specyficzną. Trzeba wiedzieć, co się dzieje.
Activate support form.
O, ty szmato mała.
Nanobots.
No i ogółem dużo many jest potrzebne, dlatego od razu zbuduję Book of Thoth, która daje manę, dużo many, jakby ktoś nie wiedział.
Engage destructive core.
No, ale ogółem jej...
Rushing first.
Kurde, co ja zawsze pierwsze robiłem? Yy, chyba mitologię, dobra. <clears throat> No to jeżeli chodzi o mitologię, tak, to, to Hel, jak wszyscy wiedzą, jest y, córką Lokiego.
Activate support form.
Yy, ma dwóch braci, Jormungarda yy, i Fenrira. I wszyscy, cała ta trójka złamana jest powiązana z Ragnarokiem w jakiś sposób dziki.
Engage destructive core.
Nienawidzę cię. Więc tak, yy, czyli no po prostu za, jest powiązana...
Exoskeleton has been engaged destructive core.
O, w dupę, ale umieram. Yy, jest powiązana z zagładą tak jakby Asgardu yy, w jakiś tam sposób.
Destructive output increased by twenty-five percent.
Yy, no, ale tak, w, w ogóle nordycka to jest mitologia. Nie wiem, czy wspomniałem, jak nie, to trudno. Yy, ale tak, to Hel to jest władczyni yy, krainy zmarłych naturalnie i to ma jakieś duże znaczenie, żeby właśnie dodać to zmarłych naturalnie, bo wiadomo, można jeszcze zostać kropniętym przez jakieś inne rzeczy. Ale wszystko, co się dzieje naturalnie, no to wtedy Hel przychodzi i siema mordeczko, zapraszam do siebie w moje cieplutkie progi i nogi. Yy, jej, jej kraina się jakoś bardzo nazywała podobnie do niej, to był jakiś Helheimu? Hel, Helheim? Jakoś tak się nazywała jej kraina. Więc no ona w ogóle w mitologii właśnie yy, nordyckiej była porównywana do piekła, jak w innych powiedzmy mitologiach, tam gdzieś tam mieliśmy Hades i Tartak. Tak, Tartak to się nazywało chyba. Yy, to tutaj mieliśmy właśnie takie Helium. O, tutaj mi to trafił. Yy, tu, co, co jeszcze? Yy, tak, i tam był ogółem całkiem niezły opis, tam był całej tej krainy złamanej. O, w dupę, tutaj się... O, Wypidalaj. Yy, dobra. Yy, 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 tak, więc śmiercią naturalną to wtedy ona przychodziła siu, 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 siu. Eee, tak, i jeżeli chodzi o nią, bo ogółem ona jest strasznie dziwna. No bo chodzi o to, że ona się urodziła w jakiś tam sposób dziki, nie? No i wszystko git. Szmato jebana. Yy, i, I wszystko git. Tylko że ona się tak jakby urodziła yy, jako... No, no niby jedna osoba, ale tak jakby połowa jej ciała była żywa, w sensie miała żywe kolory jak yy, normalna osoba. Nie? Yy, dziewka jakaś ładna, nie? Tam wiadomo, różowe poliki i tak dalej. Ale druga była taka, no, jak trup, nie? No i właśnie nikt nie wiedział, o ciul chodzi i czemu chodzi. Ale w sumie później się wszyscy przyzwyczaili. W, Odyn wywalił ją gdzieś tam do, do podziemi, do tego helium. No i wszyscy się cieszyli, nie? Yy, więc wtedy jeszcze był git. Super.
Activate nanobots. Restore.
No ale potrzebuję cooldownów, ja nie mogę. A, O, kurczę. Oj, oj, a się dzieje. Ajajaj, nie mogę się skupić, kuźwa. Intensywna jest ta gra. Nie mam, nie mam, sorry, stary. Zrób to, no. Kurwa. Dawaj, zabij go. Dobrze! Yy, kuźwa, no nie mogę się skupić nad tym, co, co jest ważne, no. Straszne, wiem, wiem. Jestem tragicznym youtuberem. Aha, ja, no dobra. <clears throat> Yy, no, więc ona się tak właśnie urodziła tak pół na pół, nie? Takie... Takie trochę two for you, czy coś takiego, nie? Więc było ciekawie, bywało. Sorry, stary, ale musiałem ci zabrać tego fraga. No zginiesz tu. Yy, no, Jormungand i, i Fenrir, tutaj tam bracia i tak dalej, to to wiemy. Ha, frajer. No w dupę, ale sobie łamię, kurwa, nadgarstek. Nie, biegniemy, biegniemy. Eh, eh, I'm speed. Ah, you bitch. You freaking bastard. Anti-heal time, let's go. Dobra. Mm, dobra, już, już wiem. Yy, no, tam miała twarz, wow, miała twarz. Dobra, kurwa, muszę się zastanowić. To, to, to nie jest takie proste robić dwie rzeczy naraz. Kierować swój team i, i, i myśleć. Yy, p, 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 p. O, mam zarąbisty cytacik, którego oczywiście nie mogę przytoczyć. Ale ogółem to mówi się, że miała romans z Ulrem, czyli bogiem zimy nordyckim. A, na przykład coś takiego. Ciekawa sprawa, wiem. Yy, co jeszcze ciekawego się tam działo? Jestem chujowy. Yy, albo kiedy też się mówi, że jest właśnie taką szmatą trochę.
O kurwa. Dobra, yy, że jest taką lekką szmatą, bo jak Loki yy, tak dla zabawy zabił se Baldura, czyli boga światła, z tego co pamiętam, z God of the War, kuźwa. Bo niestety nie, nie ma go w Smite, no to w jaki sposób mam mieć jakie informacje, ja mam wiedzieć jakiekolwiek informacje o nim, nie? O to, no to Loki se go zabił, czy tam intryga jego go zabiła, czy coś tam, nie? No i ktoś się do niej przeszedł i mówi: dobra, słuchaj, słuchaj jeszcze zafajdany. Ty, ty wskrzeszasz Baldura, bo właśnie ona też mogła niby pozwolić komuś urodzić się na nowo, co, coś takiego, nie? No to przychodzi i mówi właśnie, ty wskrzeszasz Baldura i jest zajebiście. A ona mówi, ha, chuj ci w dupę. E, e, no i nie wskrzesiła, więc no taka trochę szmata, no. No trzeba jej to przyznać. O, dupsko. E, dupa. E, no, tak jak już mówiłem, tam podobno coś tam z Ulrem Cimcirimcim się. E, więc ciekawa sprawa, ja akurat nienawidzę Ulra, jest kurwą jebaną i starego rucha. Tyle mam do powiedzenia na temat Ulra ogółem. Ja pierdolę. Ale tym trafię. No! Mm! A ja... Tylko troszeczkę się wkurzyłem. Yy, tak. Dobra, myślę, że tyle wystarczy, jeżeli chodzi o jej origin story, jak została super złoczyńcą. Mm, teraz przechodząc do ważniejszych spraw, czyli jak grać tym gównem, bo już dziesięć minut into film, a nic właściwie nie powiedziałem i nic się nie stało ciekawego. Yy, tak, jej, jej pasywka, baziki działają mniej więcej w taki sposób, że nie działają. Ym, na swojej czarnej stacji, hehehe. Yy, no po prostu ma dwie stancje, pasywna i yy, agresywna. Tak, tak będziemy to nazywać, bo jakby to inaczej nazywać, to na tych swoich dwóch stancjach ma tak, na swojej pasywnej stacji może leczyć i na przykład nie umierać, kurwa. Też by było fajnie. A nie można mieć wszystkiego w życiu. O! O mój Boże!
I need to lean on something for a bit. Get back here!
O w dupsko! O kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Ale dodge. Chodź tu.
Zabij go! Yes! No pomóż mi teraz! No. <clears throat> Więc tak, na, na... Wait, bo to nie jest... Dobra, weź. No i nie mam teraz, żeby ci pomóc. Chodź, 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 chodź. O, so sad. Nie wiecie. Nie mam. Nie mam. So please don't be cocky. Can you wypierdalać?
Damn, girl, what you saying? What you saying, huh?
O! Kur...
Yeah, that's what I'm talking about.
Um, tak. E, tak. Jej baziki nic nie robią, albo w atakującej stancji ma dwadzieścia procent większy damage, a w pasywnej ma ym, dziesięć procent większego heala. I tak, teraz jej pierwsza, pierwsza umiejętność jest taka kulka, nie? No i na swojej agresywnej stancji yy, yy, tak, na swojej agresywnej stancji yy, ta kulka ogółem jest tylko od zadawana, zadawania damage'a. Ona jest sobie taka, ona sobie leci i, i albo jak walnie w coś, na przykład w boga, albo w ścianę, albo na swoim najdalszym po prostu zasięgu, nie? I wtedy ona po prostu y, wybucha. Kurwo mała. Y, I zadaje damage wrogom. O, dokładnie w taki sposób. Tutaj mogli Państwo zobaczyć. Y, całkiem fajna sprawa. Can't lie. On tutaj powinien zginąć, ale jestem zjebany, więc ja zginę. Tak też można. Yy, tak, i ona przelatuje przez miniony niestety, więc yy, nie wybucha, zadając im damage'a. Not good. Nienawidzę cię, kurwa. Ym, więc ona jest tylko od zadawania damage'a. Natomiast na pasywnej stancji yy, ta kulka ma więcej zastosowań, yy, takich jak leczenie, zadawanie damage'a i leczenie swoich sojuszników. Stary, weź to spierdalaj. Pojebało cię. Pojebało cię, ziomuś.
Aha, ja! No to to nie wiem, co mówię. Um, tak, więc jak trafisz y, przeciwnika, to y, zadajesz damage. I nie wiem, czy wtedy, chyba wtedy się nie leczysz, ale jak trafisz swojego sojusznika, to leczysz go i siebie. Więc e, fajna sprawa. E, can't lie, can't lie, fajna sprawa. E, tak, teraz jej druga umiejętność, takie kółeczko fajne, to stawia na ziemi. I znowu, dwa różne zastosowania. E, na stacji atakującej e, po prostu zwiększa damage, znaczy zmniejsza e, tego e, protekcję i slowuje. Śmieć. E, więc tak, slowuje i zmniejsza protekcję magiczną, więc fajna sprawa. A slow też się przydaje, więc już w ogóle powalona sprawa. Strasznie chujowo w tą grę, naprawdę. Yy, a na... Po co tak skręcasz? Ja cię nie chcę zabić! Yy, tak, a, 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 a na, na y, y, pasywnej y, to y, z wszelkich crowd control y, rzeczy y, czyści y, ludzi. Y, czyli no jeżeli na przykład ktoś jest pod stunem, czy nie może się ruszyć, czy coś takiego, no to właśnie wtedy przychodzę ja, przychodzę ja i, i go czyszczę z tego. W końcu bierze prysznic. Aj. Yy, więc bardzo fajna sprawa. Teraz trójka. Trójka to też jest fajna sprawa u niej. Właściwie wszystko u niej jest całkiem fajne, tylko trzeba napierdalać. Yy, trójka to jest po prostu takie, wiecie, jak dziewczyna się unosi, nie? To ona tak <gasps> bierze taki, wiecie, taki wdech, taki o, szmato, nie? I właśnie to jest takie i, i później taki je po ziemię, nie? I teraz znowu w zależności od stancji, bo jak ma dobry humor, czy jest na dobrej stancji, nie? No to ona po prostu cię będzie healować, przyspieszy cię nawet, nie? Ale jak będzie wkurwiona, nie? Jak ta tutaj, to niestety ona jebnie ci potężny damage na łeb i, i umierasz. Niestety tak to wygląda, wiem. Słaba sprawa, ale tak to niestety wygląda. O, w dupę! She's a god!
Dlaczego, dlaczego ja, ja mu nic kurwa nie zadaję? O kurwa! No. A. Makes sense. Yy, tak. Yy, więc trójka jej tak działa. I teraz idąc... Nie chcę tego kupować. E, teraz idąc dalej na ulta. No to ult to jest zmiana stacji. Oczywiście on gwarantuje jeszcze jakieś buffy z tego tytułu, nie? Zmiany stacji, czyli zwiększony damage yy, i zwiększony power, nie? Na stacji atakującej, zwiększony power, a na yy, magicznej, no to znaczy pasywnej, a ulta nie miałeś, yy, po prostu zwiększona protekcja, o. Fajna sprawa. Bas umiera. O, zarobiście. Nie umiem celować. Eee, I'm speed. You bitch. Kill him! Kurwa, dobrze, tylko ja chciałem w końcu flagę. Unlucky. No, więc to jest właściwie cała hel. Więc często robi się tak, że to zdarza się dwa, jeden i cały kit jaki masz. No chyba, że jesteś chujowy jak ja. Wtedy już w ogóle. O, dupsko. To wtedy nic nie robisz. No, ale yy, yy, ogółem ona jest dobra właśnie w teamfightach. Tam parę razy mogliście zauważyć, jak, jak odwalam coś powalonego, gdzie normalnie nie powinienem dać rady to coś takiego zrobić. Na przykład leczyłem i tak dalej, nie? Powalona sprawa. Trzeba mieć szybkie paluszki jednak do tego. Ja niestety mam. Nie pytajcie, na czym wyćwiczone. Tak wam nie powiem. Eee. Więc tak, dwójka, jeden, trzy, w zależności, ale pewnie tak się najczęściej robi. No i później masz do wyboru, nie? Zmieniasz stancję, powiedzmy, możesz je jedynkę spróbować walnąć, na przeciw... Możesz też spróbować nie zginąć, ale kto by się to przejmował? Nieumieraniem? Frajerzy.
O, dupsko jeża. Chodź, chodź, chodź! Szmato! No, yy, tak, no widzicie, jak nie traficie z healem, no to niestety się, się nie wyhealujecie. Więc takie to tam unlucky, nie? Unlucky lekkie. Jakby Bastet tutaj, nie wiem, normalnie chodziła, znaczy nie, no dobra, normalnie chodziła. Yy, to, to łatwiej by było na świecie. Mi. No, pójdę z Divine'em, dobra. Ej, więc chyba przegraliśmy w tym momencie. Ale unlucky się mówi, nie? Raz się wygrywa, raz się przegrywa. No, zwaliłem. Aha, mamy Feniksa, dobra, zarobiście. Yy, więc, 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 więc właśnie tak to jest z tą Hel. Że, że, że sobie tak chodzisz i rzucasz dwa, trzy, jeden, jeden, trzy, zmieniasz stancję, healujesz dookoła, yy, leczysz ludzi, nie? Później znowu zmieniasz stancję. Właśnie chodzi o to w niej, żeby tą czwórkę to tak napierdalać grubo, nie? Tak wiesz. Tak, żeby grubo to nadupcać z każdej strony możliwej, nie? Yy, no, ale jest niestety manożerny. Yy, jakie masz cooldowny, my friend? A, ma fulla. Ta Huti, no kurwa. Ty, co on sprzedał? Po co ci hardward amulet? Ja pierdolę, po co ci hardward? Ja pierdolę, po co ci hardward amulet? O, w dupę, ale sobie życie uratowałem. Ja dupcę. Ała. Dobra, jestem chujowy, wiem. Staram się. Dupę chuja pana. Ajaj. Przecież dlatego Skadi jest gównem małym. Bastet się z... Ogółem nasza Bastet jest do dupy, tak szczerze. Jak ja widzę, co Bastet oczywiście w przeciwnym teamie potrafi zrobić, to ja czasami jestem pod tak ogromnym wrażeniem, co ona jest w stanie zrobić. Ale oczywiście nasza jest chujowa. Yy, no. Nie wiem, co ona odpierdala. Nie wiem, co on... Debil to gówno ogółem. To, to się w ogóle tu nie powinno znaleźć.
O, dobra, jest wyzywany team, to można jechać, nie? Ale no niestety czasami tak bywa. To, co ja odpierdalałem w tym meczu, to jest hit boski. Ale Bachus zasłużył. No dobra, był chujowy, ale... Ja bym to lepiej zrobił, ale... No, damage zajebisty, heal. No właśnie, heal, na dziesięć k. No przecież niesamowite. Hel takes anti-heal last and blame others. It's so nice, noise. We had fun. No i chuj w to. Ja was leczyłem, szmaty, a wy macie jakieś problemy. Poza tym... Jeden... No i Anubis. Gdzie Anubis mnie nie dotyka. Bo się pod niego nie wpierdalać. No właśnie, poza tym Bachus ma szesnaście k. To, to tylko bardziej pokazuje, że Bastet ssała. Dlatego... Yy... Tak. Yy, tak. Yy, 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 yy. A więc omówiłem Hel, no to teraz zapraszam na sklejkę niesamowitych zagrań.
Ooh, that's kind of small. Yikes.
Holy, look at all this damage!